Dawno, dawno temu w małej chatce na skraju lasu mieszkał ubogi drwal z żoną i dwojgiem dzieci, Jasiem i Małgosią. Rodzina była bardzo biedna, a ciężka zima i brak jedzenia sprawiły, że w domu panowała wielka bieda.
Pewnego dnia matka postanowiła, że jedynym sposobem na przetrwanie jest pozbycie się dzieci.
Drwal z bólem serca zgodził się, choć niechętnie. Nocą, kiedy dzieci spały, Jaś usłyszał rozmowę rodziców. Przerażony obudził Małgosię i postanowili coś wymyślić.
Rankiem, kiedy matka zaprowadziła ich w głąb lasu, Jaś dyskretnie sypał za sobą białe kamyczki, które wcześniej zebrał. Gdy znaleźli się w samym środku gęstego boru, kobieta zostawiła ich pod pretekstem poszukiwania jagód, ale nie wróciła.
Jaś i Małgosia, idąc po śladach kamyczków, bezpiecznie wrócili do domu.
Jednak następnej nocy rodzice zabrali dzieci jeszcze głębiej w las.
Tym razem Jaś nie mógł zabrać kamyczków i sypał okruszki chleba.
Gdy jednak próbowali odnaleźć drogę powrotną, odkryli, że ptaki zjadły wszystkie okruszki.
Błąkaliśmy się przez kilka dni, aż dotarliśmy do dziwnej chatki zbudowanej z piernika, cukierków i czekolady.
Zmęczeni i głodni zaczęliśmy skubać przysmaki z domku.
Nagle drzwi się otworzyły i stanęła w nich stara kobieta.
Zaprosiła nas do środka, obiecując jedzenie i schronienie. Jednak staruszka była złą czarownicą, która chciała upiec dzieci w piecu i zjeść na kolację.
Czarownica zamknęła mnie w klatce i kazała Małgosi sprzątać dom.
Co dzień kazała Jasiowi wystawiać palec, aby sprawdzić, czy jest już dość tłusty, by go zjeść. Sprytny chłopiec wystawiał jednak patyk, który trzymał, a że czarownica słabo widziała, myślała, że Jaś jest nadal chudy. Po kilku dniach czarownica straciła cierpliwość i postanowiła upiec Jasia, niezależnie od tego, jak wyglądał. Kazała Małgosi rozgrzać piec, ale dziewczynka, udając nieporadną, poprosiła wiedźmę, aby pokazała jej, jak wejść do pieca. Gdy tylko czarownica wsunęła się do środka, zatrzasnęłam drzwiczki i zamknęłam złą wiedźmę w piecu.
Uwolniliśmy Jasia, a w domku znaleźliśmy wiele skarbów, złota i drogocennych kamieni.
Zabrawszy je, ruszyliśmy do domu, gdzie spotkaliśmy ojca, który opłakiwał naszą stratę. Macocha odeszła, a dzieci wraz z ojcem odtąd żyły szczęśliwie i dostatnio.
I tak oto Jaś i Małgosia pokonali złą wiedźmę i odnaleźli szczęście.